Rozdział dwudziesty ósmy. Przeciwko władcy Tyru.
Pan przemówił do mnie w tych słowach.
Synu człowieczy, powiedz księciu Tyru,
Tak mówi Pan Bóg.
twoje serce było wyniosłe i mówiłeś,
Ja jestem Bogiem. Siedzibę bogów zamieszkuję w samym sercu mórz.
a przecież jesteś tylko człowiekiem, a nie Bogiem, choć uważasz się za równego Bogu. Rzeczywiście jesteś mądrzejszy od Daniela i nic tajemnego nie ukryje się przed tobą. Dzięki swojej mądrości i rozumowi zdobyłeś bogactwa. Zgromadziłeś złoto i srebro w swoich skarbcach. Dzięki handlowi i wielkiej mądrości pomnożyłeś swój majątek. Z powodu tego bogactwa twoje serce stało się wyniosłe.
Dlatego tak mówi Pan Bóg.
Skoro uważasz się za równego Bogu, ja sprowadzę na ciebie cudzoziemców, najokrutniejszych wśród narodów. Oni dobędą swoich mieczy przeciwko twojej wspaniałej mądrości i znieważą twój majestat. Wtrącą cię do dołu i umrzesz nagłą śmiercią w samym sercu mórz. Czy wtedy też powiesz do tych, którzy będą cię mordowali?
Ja jestem Bogiem?
Przecież będąc w mocy tych, którzy cię przebiją, okażesz się tylko człowiekiem, nie Bogiem. Umrzesz śmiercią nieobrzezanych z ręki cudzoziemców, bo ja tak powiedziałem, wyrocznia Pana Boga.
Pieśń żałobna nad władcą Tyru.
Pan przemówił do mnie w tych słowach.
Synu człowieczy, podnieś lament nad królem Tyru i powiedz mu:
Tak mówi Pan Bóg.
Ty byłeś odbiciem doskonałości, wzorem mądrości i piękna. W Edenie, ogrodzie bogów, byłeś otoczony murem z kosztownych kamieni, rubinu, topazu, brylantu, chryzolitu, onyksu, jaspisu, szafiru, malachitu i szmaragdu. W dniu twojego stworzenia zrobiono dla ciebie dzwoneczki i wisiorki ze złota. Postawiłem obok ciebie cheruba stróża. Mieszkałeś na świętej górze bogów, przechadzałeś się pośród ognistych kamienic. Byłeś nienaganny w swoim postępowaniu od dnia twego stworzenia, aż do chwili, gdy ujawniła się twoja nieprawość. Rozwijając swój handel, napełniłeś swoje wnętrze przemocą i zgrzeszyłeś.
Strąciłem cię więc ze świętej góry bogów. Cherub stróż wyrzucił cię spośród ognistych kamieni. Twoje serce stało się wyniosłe z powodu twojego piękna. Przepychem zniweczyłeś swoją mądrość. Strąciłem cię na ziemię i wydałem cię królom na pośmiewisko. Licznymi grzechami i niegodziwością twego handlu zhańbiłeś własną świątynię. Roznieciłem ogień w twoim wnętrzu, aby cię pożarł. Obróciłem cię w popiół na ziemi w obecności wszystkich, którzy cię widzieli. Wszystkie narody, które cię znały, przeraziły się z twojego powodu. Stałeś się przedmiotem zgrozy. Przepadłeś na zawsze.
Przeciwko Sydonowi.
Pan przemówił do mnie tymi słowami.
Synu człowieczy, zwróć się w stronę Sydonu i prorokuj przeciwko niemu. Powiedz, tak mówi Pan Bóg. Oto ja jestem przeciwko tobie, Sydonie. Okażę moją chwałę pośród ciebie. Wtedy przekonają się, że ja jestem Pan, gdy dokonam na nim sądu i objawię swoją świętość. Ześlę na niego zarazę i krew na jego ulice. W środku miasta padać będą od miecza. Wtedy przekonają się, że ja jestem Panem.
Obietnica dla ludu Izraela.
Odtąd już ludu izraelskiego nie będzie kaleczył żaden kłujący cierń, ani raniący kolec. Wszyscy jego sąsiedzi, którzy nim gardzili, przekonają się, że ja jestem Panem Bogiem.
Tak, mówi Pan Bóg.
Zgromadzę lud izraelski spośród narodów, wśród których został rozproszony. Wtedy objawię w nim swoją świętość wobec narodów. Zamieszkają oni w swojej ziemi, którą dałem mojemu słudze Jakubowi. Będą w niej mieszkali bezpiecznie. Zbudują domy, zasadzą winnice. Będą mieszkać bezpiecznie, gdy ja osądzę wszystkich ich sąsiadów, którzy nimi gardzili. Wtedy przekonają się, że ja jestem Panem, ich Bogiem.